Dziś pijemy wino AZUL PORTUGAL Escola Vinho Branco 2021 rocznik. Korek naturalny, Vinho Verde. 11,5% alkoholu. Chyba kupione gdzieś normalnie w, dystrybu- w jakimś sklepie takim, co? Bo, bo, bo patrzę z dystrybucji.
Nie, w Biedronce albo w Lidlu.
Nie wydaje mi się, bo dystrybutor jest napisany.
Ja nie kupowałam nigdzie.
Dobra.
Też takie bladiutkie,
Jaś, jaśniutkie
Słodkie.
leciutkie, nie?
takie, żółciutkie, jaśniutkie.
Słodkie?
Znaczy
No bo słabe
Lekko.
jaśniutkie, jaśniutkie.
11,5.
Jakie to słabe.
Ale widać, że świeże, bo jeszcze zobaczcie, bąbluje trochę tak.
Mhm. Ale tu zapach jest.
Mhm. Przyjemne.
U, bardzo, bardzo.
Mhm.
Melon?
Mhm. Świeże takie rześkie.
Czuć świeżością po prostu.
Bąbelkowe.
Albo ogórek.
Mhm.
Mm. Wiecie co? W smaku to czuć jeszcze te bąbelki, tak
To
To
jakby
takie, takie
prosecco.
takie
Tak, tak.
prosecco, nie?
prosecco, jakby delikatnie był
Dobre, no nie?
No, kurczę.
wybom- takie wybomblowane prosecco.
Mhm. Mhm.
Oj,
Ale to jest,
Mhm.
naprawdę, no.
no to dziwne, nie? A nie,
A patrzcie, korek był
Dlatego mówię,
nie powinien.
przynajmniej.
że to świeże. Jeszcze jak wam nalewałem, to
Mm.
Bardzo fajne.
bąblowało.
No właśnie.
Ale nie, nie chodzi.
Ale dobre.
Ale w bukiecie też tam takiego doczekać, no, szuka, tak.
Nie ma eksplozji. No. Ale w smaku przyjemne właśnie te bąbelki, znaczy bąbelki czuć.
W smaku tak.
Mm, No takie wygazowane, <laughs> niedogazowane.
No.
No czuć, że to jeszcze to świeżutkie jest.
Mhm. Może w zapachu bardziej niż w smaku?
No ale nie ma co mu zarzucić. Jest takie fajne letnie, na...
Mhm. Tak, bardzo.
letnie dni wino.
Mhm. W słodycz w ogóle nie idzie. W kwasowości też nie ma za bardzo.
Ale takie tropikalne owoce,
Ale są owoce tropikalne i właśnie te bąbelki kawał dobrej roboty.
Mhm.
Tak na
Tak,
Mhm, tak,
ciepłe dni,
tak, te bąbelki właśnie dobre.
dokładnie.
których
na ciepłe
Zobacz,
nie ma.
<laughs> te bąbelki, których nie ma, tak.
bąbelki smaku nie robią, a jednak, kurczę,
Robią
Nie no, coś tam.
pomaga, pomagają, nie?
robotę.
W
Mhm.
Tak.
sumie.
Mhm.
Czyli yy, na pewno polecamy osobom, które lubią prosecco, szampana <laughs> jakiegoś.
Szampana. Mm.
No, takie jak na, na wino, nie?
A co tam napisane?
Takie z korkiem, kurczę, to dziwne.
Tomek, odwróć, przeczytaj.
Mhm.
Czytaj.
Ojeju, wiecie co?
Tu wszystkiego pełno.
Eee, napisane jest w języku portugalskim, także
Już jest pierwszy błąd.
Aha, nie za, nie za bardzo.
Czytaj, no czytaj, może coś zrozumiemy.
także słabo. Um, no nie, no nie po tego. Jest jakiś Jose Oliveira, ktokolwiek, ale to nie wydaje mi się.
Kto to jest?
Kto to jest, co on robi?
O nie.
Jest też po angielsku, ale taką czcionką napisane, że
Bez lupy nie podchodź.
nie chodzi o lupę, chodzi o ten. Dobra.
Czcionkę.
Czcionkę.
Jest taka pewnie jakaś pod gotyk podchodzi.
Ale jest dobre takie. Świeże, lekkie. Na słoneczne dni, których już nie ma.
Aha.
Które są będą przed nami.
No,
Fresh. Czytam, że jest.
no to by było takie idealne wino na,
Upały.
30 stopni.
na te lipcowe 32 stopnie,
Mhm.
Plus.
nie? Kurczę, to jest, to się zgadza.
Tak.
Zróbmy zdjęcie, zapamiętajmy.
Napisane, że do lekkiego jedzenia i co jest dobrze, z, perfekcyjnie zbalansowane.
Mhm.
No dobra. I tyle wypatrzyłem.
No.
No i mają rację, no.
Także co, przyjemne. Na pewno to nie jest takie z, z, zacne dla, dla osób.
Tak.
Podniebienia.
Znaczy nie, chodzi o takie, w, w takie podniebienia, które lubią takie stare wina, jakieś te, takie jakieś chardonnay ilość tam nastoletnie.
A nie. A nie, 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 nie.
Nie, to jest świeże, świeże, a jak ktoś lubi ty.
Ale właśnie fajne przez to jest właśnie przez to takie
Bąbel przez y,
O.
bąbelki, których już nie ma, nie?
nie widać.
A kurczę, jednak, y,
Mhm.
Dla kogoś, kto lubi Beaujolais jakieś,
jednak efekt jest y, fajny.
czy novello włoskie, to to też będzie pasowało, bo to czuć, że to jest świeżutkie, młodziutkie winko.
Mhm.
Ale takie fajne na plażę, pod kocyk, na kocyk.
Tak, tak, tak. No.
Mhm.
Tylko weź teraz idź gdzieś.
Nie no, teraz to wieje.
Nie w porę nagrywamy.
Bardzo nie, bardzo.
O smaki, zapachy, coś mówiliśmy? Nie ma tutaj takich jakichś...
Y, Właśnie nie ma wyraźnych takich zdecydowanych, nie?
Mhm.
No jest ta, ta świeżość taka y, białego wina, nie?
Wszystko jest takie delikatne bardzo.
Takie tropikalne.
Mhm. Takie tropikalne owoce
Tak, tak, tak.
Tak.
tropikalne, coś tam trochę cytrusków, ale to wszystko takie delikatne, delikatne.
No, wszystko delikatne jest właśnie.
Nie ma jakiejś takiej eksplozji, ciężkości, ale dzięki temu to wino jest lekkie, zwiewne,
Bum.
Tak.
przyjemne, takie do picia jak oranżatka.
Alkohol 11,5. No, w sam raz.
No.
Jak na białe jest ok. Dobra.
Osiem.
Mhm.
Ja też osiem. Za, za te bąbelki, których nie ma.
Siedem i pół.
No dobra, i ja siódemeczkę, siedem i pół, dobra, to, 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 to.
No, to te pół to ja za bąbelki dałem,
To, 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 to
Ja też, niech,
bo tak
będzie
niech będzie.
bym siedem dał.
osiem minus.
Czyli 8 minus. Dobra. Także od nas 8 e, z minusem, a ten minus nie, bo,
Może za...
Za co?
no nie mówi, że to jest, żeby nikt ktoś nie odebrał, że to jest złe. Nie, fajne, przyjemne wino, tylko że takie no, młode, świeżutkie,
Tak, lekkie, świeże.
przyjemne do picia. Także od nas e, taka słaba ósemeczka, czyli bardzo dobra ocena.
Mega.
Mhm.
No i co, polecamy. Do usłyszenia.
Polecamy.